No siema byczki. Dzień dobry, witamy. Cześć Bitek. <laughs> I Trycek. My już jesteśmy w drodze do Marków, Marków? Jakoś tak. Jedziemy na zawody NPC. Ojciec był dzisiaj na treningu, zorganizowaliśmy naszego syna. Ja byłam w pracy, byłam jeszcze w szkole. Jest godzina 13:30 i mamy 140 km jeszcze do miejsca docelowego. Ja jadę zweryfikować dziewczyny, bo mamy jutro dużo pracy. Max jedzie, co jedziesz zrobić, ojciec?
Siemanko, witam wszystkich, witam was w ten piątunio, taki nietypowy piątunio, ponieważ tak jak Ania właśnie wam wspomniała, dzisiaj inauguracja sezonu startowego Federacji NPC. Także my dlatego podążamy do Warszawy, dokładniej może Marki, tak jak Ania mówiła. Dzisiaj weryfikacje, także chcę zobaczyć się ze swoimi zawodniczkami, z naszym rodzynkiem Marianem, który też już zapewne tam czeka. No i nagrywamy kolejny materiał, także będziemy chcieli wam pokazać, jak wyglądają weryfikacje, pokażemy wam trochę backstage'u. Mam nadzieję, że pokażemy wam też kilka medali, o które powalczą, które powalczy mój team. No, to by było na tyle. Piłujemy dalej.
No, w międzyczasie się przesiedliśmy, bo na początku ja prowadziłam, bo ojciec musiał zjeść. Teraz ojciec prowadzi, bo ja muszę popracować, bo mimo tego, że była informacja, że dziewczyny weryfikują się o 16, to jakieś zawodniczki już przyszły na weryfikację. W związku z tym tutaj jest moje miejsce pracy. O. No i lecimy.
No, jesteśmy w miejscu zawodów. Mareckie Centrum Sportu i Rekreacji. Bardzo fajny obiekcik. Także idziemy do środka zobaczyć, co tam się dzieje. Weryfikacje już trwają. Na razie kategorie męskie, ale za jakąś godzinkę zaczynają się weryfikacje bikini.
Czekam właśnie na dziewczyny, poszły się przebrać w swoje piękne bikini. Widziałem się już z Magdą, widzieliśmy się z Kariną, z Olą. Czekam teraz na Oliwkę i Agnieszkę. Zobaczymy sobie też, jak wygląda forma. Co, zaplanujemy jutrzejsze śniadanie i pomału gdzieś tam weryfikacje dla nas dobiegają końca. To znaczy Mariano tam jeszcze weryfikuje się, czekamy jeszcze na Mariana, także może wam jeszcze pokażemy formę naszego rodzynka. No to tutaj za dwie gwiazdy są. Co tam macie, dziewczyny, ciekawego?
To jest nowy wyrób.
Juuu.
Specjalnie na tę okazję i uwaga, to jest bonus. To jest, przód jest zajebisty, to swoją drogą.
Aha.
Tak.
Ale błyszczycie, dziewczyny.
Ale patrzcie, Special Edition Lukasteam.
A, to jest połączenie.
To jest...
Fuzja firm. No bardzo ładne wam wyszły modele. Czy ja dostanę dla mnie też taki, czy nie?
Cud wiem.
Obiecały mi, ale zobaczymy, czy dotrzymają słowa, nie?
To będziesz miał wersję do pępka.
<laughs> To będzie top. Top dla Maxa.
<laughs> I czemu one mi dokuczają? Przecież wiedzą, że jeszcze nie mam kostki na brzuchu, więc na pewno do pępka nie będę nosił. No i dzień dobry, mamy już sobotę, godzinę 8 rano. Dziewczyny już zapakowane do busa, ruszają na halę. Będą już pracować, zaczynają malować zawodniczki. Natomiast ja jadę z ekipą na trening. Żaczek już tam się szykuj, bo dzisiaj będzie noga, nie będzie opierdalania. Justinę też przetestujemy, czy dobrze trenuje. Także do zobaczenia u Burnejki. Oj, patrzcie, co za kanalia tu dotarła. Dzień dobry, przywitaj się z wszystkimi.
Ej, tu jest prawdziwa kawaleria wjechała, a nie jakiś przebierańcy.
Patrzcie, Łukasz zabrał ze sobą namiot, nie? Bo on podobno śpi w namiocie w Markach.
Ej, nie. Tak, w ogóle wczoraj pokazywałem Maksikowi, jak się można zapakować do tej toru. Ja bym się to nie zmieścił, nie?
<laughs> Nie, jak nie?
Ale patrz,
Byłeś tam cały, przyznaj się.
jest taka sytuacja.
A co tam masz za dobroci, powiedz?
Co tu mam? Ej, to jest gruby, gruby towar, także czarna torba to musi być gruby towar. Patrzcie.
Pokaż.
Marki bikini też jest. Czarne, nie mogę wam pokazać.
To z kokainą, czy co?
Tak, wszystko co może być. Możecie się domyślać, a dowiecie się później. <laughs>
A tutaj mamy poślady w ogniu. Tutaj idzie poślad. Żaczek tam dwójeczkę robi. A oczywiście u Roberta nie próżnują. To wszyscy ciężko zapitalają.
Coś nie coś Łukasz tam potrafi nawet zawijać te gumy. Chude witki. Nie no, gdzie dzisiaj nie są chude witki. Są takie delikatnie nabite. Radzio wie, co robi. Dobry plan zapodaje. Koszulka mocy, Gold's Gym,
Stanów jeszcze przyleciała.
from USA. O, lecimy na maksa. Dawaj, dawaj, dawaj. Nabijaj to. Dawaj. Jeszcze trzy, dawaj. Raz, dawaj, dawaj. Dwa. Trzy, dobrze. Weszło. Pięknie. Oddychasz?
Trzeba 20 dołożyć.
<laughs> O, to mi się podoba. Wcale nie wybredny chłopak, no. Dobra. Dawaj, Lukasku. Lecimy.
Dawaj, dawaj. Idziemy sprawdzić, czy Justa się nie obija. Witam się z wami już z backstage'u. Na razie dosyć pusto na nim, bo zawodników z Classic Physique zaciągnęli na scenę. Ale już wam pokazuję, co tutaj z drugiej strony się dzieje. Tutaj dziewczyny działają, tworzą już make-up. Jest jakiś tajniak też. Dzień dobry, dzień dobry, co pani tu robi?
Przyszłam poobserwować się.
Sprawdzić tutaj praca i
Wyglądacie mi, jakbyście tu handlowali czymś. Kosmetykami?
Jakoś trzeba zarabiać na życie. Takie kosmetyki spod lady, Andery.
najlepszy krem na świecie.
Okej. Zawodniczki biedne jedzą jakiś ryżyk z ananasem. A Lukasowa, ty co tutaj sobie wcinasz?
To jest dieta rozpisana przez Grzegorza Rama.
Wysokobiałkowa czy...
Grzegorz, ile mam makro tutaj?
Tyle co trzeba.
Aha, nie zdradzamy naszych tajemnic rodzinnych.
No, my jedziemy z tematem. Zarzucamy Marianowi brąz, robimy z niego pięknego latynosa.
Tak.
Piękniejszym już nie można być chyba. Ale jeszcze coś tam.
Jak to mówią w korporacji, zawsze można zrobić wszystko lepiej.
Brawo, Karina!
Zawodniczka z numerem 81, Karina Świeciak. A zwyciężczynią w kategorii Super Bikini Novice F zostaje Oliwia Dobrowolska.
Okej, moi drodzy, idę teraz na mały backstage. Tam, gdzie zawodniczki czekają na wyniki overall. Czyli każda zawodniczka, która wygrała swoją kategorię, czyli 5 lub 6, nie pamiętam teraz ile było kategorii najlepszych zawodniczek, będzie walczyć o koronę. A tutaj mamy Mariana, już wam pokazuję. Marian! Marian na pompie. Idziemy zobaczyć do dziewczyn. Siemanko, Oskar.
Weronika Kowalska, wielkie, wielkie brawa.
Mamy naszą Olę, która wygrała swoją kategorię i będzie też w tym overallu.
Tak, w końcu, dziękuję.
A tutaj możecie zobaczyć od backstage'u, jak dziewczyny czekają na swoje wyjścia.
Statuetkę, medal, koronę oraz nagrody rzeczowe. Zwyciężczynią Women's Bikini Novice Overall zostaje Oliwia Dobrowolska!
Oglądamy właśnie kolejnego overalla w kategorii Open, gdzie wyszło 2, 4, 6 dziewczyn. Z tego mamy dwie nasze dziewczyny. Mamy i Olę, która wygrała swoją kategorię, i mamy Oliwkę. Także kibicujemy mocno.
Co tam, Marian, masz?
Jest złotko ogarnięte.
Najpierw Oliwka, a teraz Mariano, także wracamy z kolejnym złotkiem.
Tak jest. I lecimy do Portugalii.
Lukasowa na zajezdni. Co tam?
A czekaj. Jest ogień.
Także jak zwykle nasze powroty razem z Matysem albo z Borysem Brejchą.
Albo jeszcze z Bartezem.
Tak, czasami jeszcze Bartes, czyli jest albo Sunrise'owo, albo jest Borys. Ja właśnie wyciągnąłem sobie jeszcze jedzenie. Mamy godzinę 12, 130 km do domu. Czyli jesteśmy już blisko, a że humory dopisują, muzyczka jest dobra.
Weekend udany.
Weekend udany, także lecimy dalej. Jeszcze jakieś przemyślenia zameldujemy z domu, jakieś podsumowanie zawodów, natomiast tymczasem DJ Matys, odpalamy.
Odpalamy muzę.
No i dzień dobry. Witam Was już w kolejnym dniu. Wyspany, można powiedzieć. Zawody skończyły się o godzinie pierwszej, także wszystko przebiegało dosyć sprawnie i szybko, więc wróciliśmy szybciej niż zwykle. Zazwyczaj gdzieś tam godzina druga, trzecia. To były takie pory, o których wracaliśmy z Warszawy, natomiast teraz i wyspany, gotowy na trening. Mamy 8 rano, ładne słoneczko, humor oczywiście też rewelacyjny, bo wczorajszy dzień, pomimo tego, że męczący, to emocji było sporo. Jak widzieliście na pewno na materiale, gwiazdą tego wieczoru była Oliwia.
Wygrała kategorię Open Senior, wygrała kategorię Overall, tak samo w kategorii Novice wygrana i wygrana w overallu, także nic, tylko pogratulować i cieszyć się z tego wyniku. Ale oczywiście ogromne gratulacje dla całego teamu, bo wszyscy spisali się świetnie, wszyscy włożyli kupę roboty i tak naprawdę dwa srebrne medale Kariny, srebro i złoto Oli, Magda srebrny medal w Masters, Mariusz wygrał też kategorię Masters. Agnieszce nie udało się zakwalifikować do finałowej piątki, natomiast wiem, że też ciężko pracowała i nie miała łatwych przygotowań, ale to jest dopiero początek sezonu, także już niebawem wyjazd do Portugalii. Za tydzień czasu większość tego teamu, który był tutaj w Warszawie, leci do Portugalii, także wytrzymajcie dalej kciuki za nasz team. Ja tymczasem uciekam na trening. Cieszę się, że oglądaliście. Pozdrawiam Was wszystkich.